Cześć, siemano, jestem Marcel, witajcie w kolejnym odcinku z iluzji optycznych. Słuchajcie, przygotowałem kolejny zestaw taki z iluzji optycznych. Jeżeli będziecie chcieli kolejny odcinek z tego, to zostawiacie jak najwięcej łapek w górę, wtedy będę wiedział, że będziecie coś takiego chcieli. A teraz bez przedłużania zacznę. Co tu widzisz? Bo panda ma tylko nic. Na razie to nic. Nie wiem, jakby pandę? Wiecie co, zaznaczę panda, ale nie wiem. Okej, super. Dobra, dalej. Działa to? Skoncentruj się na czarnej kropce, a szary pasek stanie się niebieski. Tak, nie, nie wiem. Skoncentrować się na czarnej kropce, żeby pasek stał się niebieski. Chyba coś tam działa. Ale nie wiem. <laughs> Dam tak. Kto robił te odpowiedzi? Tak, nie, nie wiem. Fajnie. Kogo widzisz? Widzisz kobietę czy muzyka? Kobietę czy muzyka? Źle przeczytałem. <laughs> Dobre. Trudno, lecę dalej. Która zebra stoi pierwsza? Czy to nie jest przypadkiem ten Martin z Madagaskaru? Pierwsza stoi ta po lewej. Fajna iluzja. Działa? Na oczy działa. Na pewno. Kropki zmieniają kolor. No niby tak, ale tutaj czasami nie wiadomo, bo może mogłoby być jako nie, że to jest jako wiadomo i wiecie, iluzja taka tylko. Czy boli cię od tego głowa? Powiem szczerze, głowa mnie od tego nie boli, jedynie oczy, ale znając tutaj te odpowiedzi, to na pewno będzie tak. Wiadomo. Wybaczcie tą małą pauzę, no ale musiałem na chwilę zapauzować. Czy to działa? No zdecydowanie tak. Tak, nie, nie wiem, nie potrafię określić. Fajne tutaj odpowiedzi dawają. Znowu pytam się, czy to działa. A ja ponownie odpowiem, że tak, to działa. Działa. Obie płytki są tego samego koloru, nie wierzysz? Zakryj palcem to miejsce, w którym płytki się łączą i co? Tak, nie, nie wiem.
Tak. O, to jest fajna grafika. Sama nie potrafię powiedzieć, a ty co to jest? Statki, most, nie wiem, coś innego. To, statki. No ale z tego obrazu widać, że te statki, które się łączą z niebem, tworzą tak jakby most, który biegnie w nieskończoność tak naprawdę. Ale fajna iluzja, naprawdę fajna iluzja. To jest, znam ją, stara iluzja. I dobra. Czy to działa? Działa to? Na oczy to działa, na pewno. Bolą oczka? No mnie oczka nie bolą, ale znając tutaj tę odpowiedź, to na pewno będzie tak. Kto robił te odpowiedzi, jak ktoś powie. Twój wynik 12 na 13. Jesteś podatny na iluzje optyczne, lecz nie wszystko stracone. Musisz solidnie i sumiennie ćwiczyć, a wtedy nie da się się oszukać. Podziel się wynikiem w komentarzu. Nie mam się w czym dzielić na razie. I słuchajcie, obiecałem wam ostatnio, że będzie druga stronka z tego i robię drugą stronkę, w której pole jest ciemniejsze. Druga stronka z iluzji optycznych, które pole jest ciemniejsze. No nie wiem, no z tego odbija się cień, a obydwa byłyby takie same. Który potwór jest większy. Obydwa są takie same, ten na drugim planie, ten na pierwszym planie. Który potwór jest większy, obydwa są takie same. Czy zielony i niebieski prostokąt to ten sam kolor? No tu zdecydowanie na pewno będzie tak. No jakby mogło być inaczej. Który z pomarańczowych kółek jest większe? Obydwa są takie same. Oczywiście. Który łuk jest dłuższy? Oba są takie same, A, B. Oba są takie same. Świetnie. Szare linie na tym obrazku są ruchome, równoległe do siebie, ukośne. Gdzie tu są równoległe do siebie? Tak. Jakieś łatwe to. Ile trójkątów znajduje się na tym poniższym zdjęciu? Jeden więcej niż dwa, ani jeden. No tutaj nie ma ani jednego trójkąta. Tutaj nie widzę żadnego trójkąta. Na pewno to nie jest trójkąt, ani nie jest to połączone nawet. Nie zdziwiłbym się, jakby było jeden lub więcej niż dwa, ale ja dam ani jeden. Więcej niż dwa. Gdzie tu są trójkąty i kto robił te odpowiedzi? Ja tu nie widzę trójkąta. Dla mnie to nie jest trójkąt. Nie ma połączenia.
Kto robił te odpowiedzi, to ja naprawdę nie wiem. Twój wynik 6 na 7, twardziel. Od razu widać, że twardy z siebie zawodnik. Trudno jest cię na coś nabrać, a iluzje nie są w stanie załadować, zakołować ci w głowie. Gratulacje. Jeszcze to, dobra, mi to świeci. A także słuchajcie, jeżeli wam się podobało i chcecie więcej tego typu zobaczyć na moim kanale jeszcze iluzji, jeżeli coś tam zobaczę, znajdę, to zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy. No i do następnego odcinka i cześć.